Przede wszystkim, jak to się stało, że znalazłeś się tu w Polsce, w polskiej kadrze?
To już w Planicy do mnie przychodził Stefan Horngacher i e, zapytał się mnie, jeśli mam interes e, przyjść do Polski. To e, trochę poprzemyślał i, i chciałem, chciałem coś zmienić i przyszłem.
A, a co robiłeś wcześniej, bezpośrednio przedtem?
Ja byłem w czeskiej kadrze i robiłem drużyna e, z Jandą, Maturą, Hlavou i Kożiszkiem.
Mhm.
E,
A jak ma wyglądać e, tutaj twoja praca w Polsce?
Tak, asystentować i jestem, jestem tu za sprzęt, głównie za kombinezony i już dużo współpracujemy ze Stefanem Hulą i, i chodzi to bardzo fajnie.
Mhm. Mhm. Bo twoja rodzina też szyje kombinezony, tak?
Tak, tak, tak.
Mhm.
Ja sam robił kombinezony, tak jak samo jak robi Stefan.
Mhm. Czyli teraz będziemy szyć kombinezony u Stefana, czy e, w Czechach?
Tak i tak, my jsme se dogadali, że dla kadry A będzie szyć ja i Stefan, Stefan będzie szył dla kadry B, C i dalej do klubu i tak.
Mhm.
Ale coś się może zmienić.
Mhm. To na pewno tajemnica, jak wyglądają kombinezony, ale czy można powiedzieć, że będzie dużo nowości?
Będzie, już jest, już jsme coś spróbowali i zrobili.
Mhm.
Trzy kombinezony i wygląda to bardzo dobrze.
Mhm.
A czy coś jeszcze tutaj robisz? Bo chyba też dajesz jakieś wskazówki zawodnikom odnośnie samych skoków, nie tylko techniczne takie rzeczy i kombinezony.
Tak i tak, trochę, trochę, trochę i co znam już ze skoku, z techniki, z pozycji i tak kolem.
E, Bodajże właśnie w Wiśle Roman Kudelka bardzo dużo dobrze o tobie mówił, właśnie, że tobie zawdzięcza miejsce na podium, dobre skoki. Czy faktycznie tyle mu pomogłeś?
No, on trenował z Richie Schellertem, on jest jego, jego osobny trener i tylko Richie był z juniorami i zrobiliśmy tak i <clears throat> zrobiliśmy bardzo dobrze taktycznie i on tam wygrywał.
Mhm. A jak się czujesz w Polsce? Bo język polski już opanowany bardzo dobrze.
Trochę już długo z ze szkoleniowcami polskimi mówiłem, to coś zrozumie i myślę, że będzie jeszcze lepiej.
A ze Stefanem Horngacherem jak mówicie po angielsku?
A po niemiecku.
Niemiecku.
Mhm.
Czyli jak tak siedzicie razem z kadrą, to po, po wszystkich językach, po trochu.
Tak, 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 tak. Trochę si povídáme, jaké slova są polskie i české i tak.
Aha. Trener uczy się też czeskiego.
<laughs>
No to dziękujemy bardzo.
Okej, dziękujemy.
Powodzenia.
Proszę.